Jeszcze nie walczycie. Dam wam znak.
O!
Mały nie wypał. Dobra, zabrać armatę, chwila.
Ale na zakończenie będzie.
Rycerze, podejść tu! Do publiczności. Stój. Cofnij się, dobra. Walka będzie walką bohurtową. W tej formie walki nie można tylko kopnąć przeciwnika w genitalia oraz gryźć go po kostkach. I po udach.
Raczej w tych hełmach to jest niemożliwe.
No i zadawać sztychów oczywiście.
I zadawać sztychu.
Czyli pchnięć broni.
Walka trwa do dwóch upadków. Jeżeli któryś z tych zawodników będzie za bardzo agresywny, to ja mam rympała i wezmę i rozdzielę. Teraz przedstawiam po kolei. Tomasz ze Wschowy. Chorągiew Grodu Wschowa. Mateusz z Modrzycy. Krąg Rycerski Nowa Sól. Bartłomiej z Sokołowa.
Z Sokołowa.
Krąg Rycerski Nowa Sól. Walka odbywa się na zasadzie każdy przeciwko każdemu. Więc trzech zawodników walczy przeciwko sobie. Bartosz uzbrojony jest w półtoraręczny falcjon. Mateusz miecz jednoręczny, tarcza. Tomasz tasak bojowy, tarcza. Poczynajcie!
Całe uzbrojenie z okresu początku XV wieku. Bartek odwrotnie!
Odwrotnie!
Falcjon odwrotnie! O!
Już! Dziewczyny, z tamtej strony idźcie kręcić, bo publiczność nie widzi walki.
Wytrącanie broni nie eliminuje o.
Pierwsze powalenie! Pak! Walczysz dalej?
Mateusz zadziałał na zasadzie, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Bo oni obydwaj mają zaliczone po jednemu upadku, a on jeszcze na razie nie.
Nie, nie walczę.
Walczysz?
Tomasz został wyeliminowany, został tylko Bartosz i Mateusz.
Co się stało? Ręka?
Okej.
Poważnie?
Piotrek, chodźcie, zabierzcie sprzęt.